Witam, jestem BenHakerowicz i gram w The Elder Scrolls Oblivion. No i co chciałabyś powiedzieć, Rączko? Jesteś homofobem! Że co? Nie akceptujesz mojej seksualności! Wiesz co, Ręko? Wal się. To nie czas i miejsce na samogwałt! Coś chcesz? Dobra. Skoro nie chcesz mówić, Rączko, to ja sam powiem o tym, że spolszczyłem grę!
Go ahead, please.
Mhm. Powiedział proszę mów. Znaczy się, nie powiedział, powiedział go ahead, ale napisane było, że proszę mów.
Good day.
Dobra, nieważne. I też ustawiłem sobie specjalny stoper, który... No dobra, już włączyłem. Yy, I jest ustawiony na dwadzieścia minut. Tak zapika mi stoper, no to oznacza, że muszę zakończyć niestety odcinek. <laughs> Niestety. No bo na serio, chciałem, chciałem, żeby każdy filmik był nagrywany w H D, bo wtedy jest idealnie dopasowywana rozdzielczość. No i wtedy się miło patrzy, a tak to kto by patrzył na takie paski po bokach i czterysta osiemdziesiąt p czy, czy coś tam. Więc dobra, co musimy teraz zrobić? Teraz musimy coś zrobić. Zrobić coś, co musimy teraz. Dobra. Więc może tak. Popatrzeć na mapę. A może popatrzeć, jakiego mamy questa? Trzeba, o, musimy odszukać spadkobiercę. Jeffrey powiedział, że cesarz ma nieślubnego syna imieniem Martin, który jest obecnie kapłanem w kaplicy Akatosza. Akatosza! Że muszę natychmiast pojechać do... Dobra, trzeba sprowadzić jakieś z Akatosza. E. Dobra. Mapka. Dom Wejon. Nie. Zjazd Wejon. Kurde, gdzie to jest? Akatosza! Urgh. Oddalam się, oddalam się. Ludzie, mam tylko dwadzieścia minut! O. Gdzie jest Akatosza? To może ja się ogarnę. Zaraz wracam. A więc to tutaj. A gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Nie. What the fuck? Proszę, mogę się tu teleportować? Tutaj tak. Yes! Yes! Mogę się teleportować, uff. Dobra, więc wznowimy nasze odliczanie. Dobrze. Więc jeszcze zostało tam nam osiemnaście minut. Dobra, nie będę was zamę- zamęczał czasem. What the fuck, ja nie ma spodni!
Come on, run while there's still time.
Wow!
The guard still holds the road, but it's only a matter of time before they're overwhelmed.
Ja pierdzie, ale mnie straszą. Ale jeszcze jest czas! Strażnicy bla bla bla.
God's blood. You don't know, do you?
Na krew bogów! Ty nie wiesz, prawda?
Daedra overran Kvatch last night.
Zeszłej nocy kwa kwacz zaatakował...
There were glowing portals outside the walls, gates to oblivion itself.
Dobra. Se przeczytajcie.
There was a huge creature, something out of a nightmare, came right over the walls, blasting fire that swarmed around it, killing
<gasps> O nie!
Killing! Całe miasto nie może ulec zniszczeniu.
Go and see for yourself. Kvatch is a smoking ruin. We're all
Dobra, mam gdzieś. To jakiś spok pewnie jest. Ja go gdzieś nie... Mam to gdzieś!
sadly and I'm getting out of here.
No to uciekaj. Dobra, może w tym czasie my założymy spodnie, no bo tak wstyd. Wychodzić bez spodni. Hmm. Gdzie to jest? Ja się z gołą dupą latałem cały czas po tym wszystkim. O, patrz, ja mogę oddalać i przybliżać. Które mają większy armor. Może najpierw byśmy zobaczyli. Um, ciężki pancerz. Nie, nie to, nie to, nie to. Gdzie te spodnie? Nie. A! A, nie. To. A może... Może to? Hmm. O, ładnie wyglądam. Z tymi kajdanami. Dobra, idziemy.
It's the smell smoke and fire.
Let's go! Chodzi wszystkim o zapach, ogień, dym i coś gorszego w ruinach. Jak ja usłyszałem to, jak powiedział w ruinach. Przecież on dopiero... Nieważne. A nieważne. Gdzie mam iść? A, więc tam. Zobaczmy na mapie. Na mapce, mapce, fapce. Popatrzmy sobie na fapkę. Tak, musimy iść tam. Co jest? Mędrcze. On to na mnie wyczekiwał, ale nie, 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 nie. Losy się zmieniły, jednak ciebie nie spytam o drogę czy o coś tam. Ja sam już wiem. Ojej, ta spinaczka jest taka trudna. O, o się męczę. O, i by the way, polepszyłem grafikę. Nie widzicie? Ustawiłem zamiast średnie na bardzo wysokie, no bo... Um, no bo coś tam. A, no bo wcześniej <laughs> automatycznie się ustawiło na średnie. Nie, nie, wyszuk- nie, nie sprawdziło mi karty graficznej i ustawiło na średnie. What the hell? A, a co oni spierdzielili? Niech będzie zabawa. A, dobra, to jest mój. Spoko. Co to za oko? Widziałem takiego w Władcy Pierścieni. O, ale unik. Dodge. Idźcie, idźcie moje wojska! Atakujcie ich. Damn it, no. Fight! A, to ja mogę tam przejść, dobrze. Myślałem, że mam walczyć z tym czymś. Myślałem, że to jest takie oko, jak w Władcy Pierścieni. E? Nie, to ja może troszeczkę przyciszę, no bo wydaje mi się za głośne.
No ta, jest za głośne, ja pierdzielę. Ja pierdzielę, madame. Dialogi troszeczkę głośniej, dobrze. O, nie, nie, jeszcze nie. Troszeczkę głośniej, żeby efekty żeby były. O, beautiful. Beautiful. Ludzie, ja mam już trzynaście minut do końca. Dobrze. Uhu, hu, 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 <laughs> szaszłyk. Daj! Daj! Daj, daj, daj. Ja też chcę mieć taką moc, one są fajne. No gin, no. Jaki unik, skubaniec.
Were you thought?
Nic nie ma. Shut up. D. F, nie R. Skąd on wiedział, że tutaj jest to gówno? Kurde, znowu! Jeszcze! E, wy czy też czujecie te lagi?
Thank the Nine.
What the fuck?
I never thought I'd see another friendly face.
E, ubrudził mi myszkę. Co się dzieje?
Captain Mattius sent us in to try and close the gate. We were ambushed, trapped, and picked off.
O, smutne.
I managed to escape, but the others are strung across that bridge.
Oczywiście, tobie się udało uciec.
They took Menion off to the big tower.
Ech, ty tchórzu!
You've got to save him.
Trzeba umrzeć z honorem na polu bitwy, zamiast postąpić jak tchórz.
I'm getting out of here.
Dobra, kapitan Matthews potrzebuje pomocy. No dobra, ale i tak mu, mu nie pomożemy. Poczekaj, przyda mi się twoja pomoc, tak.
You're right. You're right.
You're right.
I can't just leave poor Menion to his fate. If he's still alive, we've got to try to save him.
Okej. Pewnie już umarł, nie, nie...
Lead the way. Let's find Menion.
No po co, po co, jak i tak już zginął. Weź się zatrudnił tego młynarza, jest niedaleko. Ma taką ładną córkę, ale nie dotykaj jej, ona jest moja. Dobra. I- Idziemy dobrą drogą, jak zwykle pewnie nie. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. God damn it. Okej, skryjemy się tutaj. O, szarża! Szkubaniec! Idź napierdziela. Dobra. I teraz gdzie? Prowadź! Że... O, tutaj. Dobra.
Nie lubię się tak za bardzo gubić. Nie lubię wybierać z własnej ścieżki. Wolę, żeby gra mi sama przedstawiła tą ścieżkę. Wow. Cs. No, no nie, nie, nie bądź baba. Ten mały kamyk cię uszkodził. Przestań. Uderzył go w nogę, a on już... Gini! Gin! Opa, a ten jaki mężny. Tyle kamieni. <laughs> Jaki debil! Zmiotły go kamienie! <laughs> Ja pierdzielę. To... Nie, dobra, ja będę rozsądny i nie będę się już przysuwał. What the fuck? Kompana mi zabiłeś, no dobra. Nie ty zabiłeś, ale te kamienie. No cóż, nie był rozsądny, więc taki los. Dobra, przynajmniej go ograbimy. Niestety smutno mi to robić, ale, ale taka zbroja się chyba nie, nie wymarnuje. Um. Powinienem wziąć jego ciało i pogrzeb mu przygotować, ale co, strata czasu. Bo i tak zostało dziesięć minut do końca. Kurczę, miałem was nie męczyć tym, nie zamęczyć. piętnaście sztuk złota, będę bogaty. Ole, no pierdziele. O, to dobra sytuacja, żeby wykorzystać mój łuk. Żeby ulepszyć me umiejętności w łucznictwie. Czy coś tam. Żelazny łuk, żelazny łuk, nie jakiś durny zardzewiały. Okej, już mam strzały. Ja pierdzielę, co to jest? Ma postać się spierdziała. Dobrze. No, raz trafiłem w niego i już ulepszyłem sobie. Damn it! Wkurzający jesteś. Bam! Bam! Ha, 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 ha. On jest nieśmiertelny. Dobra, no to się odsuwamy. Kupi krzak. Dobra, spadamy. Znowu, następny krzak. Ej, ja zaraz ginę. Ja pierdzielę. Zamiast tu strzelać po krzakach, może bym się w końcu ruszył jakoś. I doszedł do tego zamku. Czy... Nie wiem nawet, czy mam pójść. Że... No i to jest two-handed. No i teraz widać, że on trzyma go w dwóch rękach. Siepał! Spokojnie. Dobra, ja chcę to... Ja chcę użyć łuku. Ja chcę użyć łuku! Dobrze. Powolutku. Skradamy się. Okej. Wstrzymujemy oddech. Bam! Jest, atak za ukrycie się ulepszył. I celność też. God damn it, no nic nie zabieramy. Okej, teraz się zorientowałem, że oni są odporni na y, strzały z łuku. Dobrze, przynajmniej lepiej prędzej niż później.
Lekki pan. Dobrze. Dobrze. Bardzo dobrze. Ja zaraz ginę! Wow! Fuck! Fuck! Fuck it! Ja pierd... Oh, what the fuck? Z- Za chwilę wrócę. Może dojdę do tego punktu i dopiero wtedy. What the fuck, już grałem jedną godzinę? Hmm. Dobra, to ja może zatrzymam y, filmik i może zatrzymam też stoper. Dobra, trzy, cztery, już. Dobra, kompanie. Mam nadzieję, że teraz cię nie porwie tak, taki duch walki jak wcześniej. I znowu się nie wygłupisz. Mam rację, dobra. Bo wiesz, y, warto też czasami pożyć. O, patrzcie. Jak ten goblin się przemieścił tak szybko. Wcześniej był gdzie indziej. O, no to nawet... Y, o, śmierć nam wyszła na dobrze. Ponieważ mamy jeszcze tego kompana. Chodź. Chodź, ty zakało jedna. Ale piękne niebo. Czerwo... Gdzie mam iść? No jaki głupek, no i co? <laughs> I sobie stój. Będziesz moją tarczą. Przynajmniej, no... Kurczę, gdyby się zajął nim goblin, to by przynajmniej był gość pożyteczny, a tak to gówno. Eee. Będę musiał go zabić. Albo i nie. Naraz spadam. No chodź! Głupcze! Gdzież się podział? Ja pierdzielę. Dobra, pewnie, pewnie znowu wskoczył pod jakąś skałę i zginął. Dobra, mam go gdzieś. Teraz gdzie? Okej, teraz muszę uważać, żeby nie trafić w tą głupią minę. Die, bitch! Yeah! Hua! Wow, ale się wszystko fajczy! Kamila. Dobra, lipa. O, nie, nie zapomniałem wznowić stoper. Dobra, tym razem jak zostaną trzy minuty, to skończę ten odcinek, czyli za cztery minuty. What the hell? Gin, gin, dobrze, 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 bardzo dobrze. O, a nie, dobra. <laughs> O, a nie, dobra. Nie, myślałem, że taki znak widziałem w Skyrimie, a to jest w, w Oblivionie jednak. O, patrzcie, głupek przeżył. No i gdzieś ty był, nie gdzieś ty się szlajał i musiałem się wstydzić za ciebie. I, i gdzieś ty stracił H P. Powiedz mi, gdzieś ty stracił. Dobra, nieważne. Czas leci, czas leci.
Let's find Minnie and get out of here.
Okej. Tylko nie wskocz do lawy. Jemu to jak dziecku trzeba wszystko mówić.
Gin! Dobrze.
Just keeps getting worse, doesn't it?
Nie, świetnie, ja się świetnie czuję.
Yeah!
Spierdzielił, no nie uciekaj! Nie uciekaj, tchórzu. Dobrze. Ja pierdzielę, on zaraz ginie. Czemu ja? Dobrze, zginął. To ja przynajmniej prze-, przeżyję sobie. Wow, zaraz ginę, zaraz ginę! Zaraz... O, nie, nie, nie! Why? O, nie, zaraz. Chwila, moment. Jest! Jest! A już miałem <clears throat> kończyć ten shit cały.
Find and get out of here.
Die! Mm, mm, mm. Dobra, już zgin. Dobra, okej.
Just keeps getting worse, doesn't it?
Nie, już mówię po raz drugi, czuję się świetnie.
Yeah!
Ja pier... O, co to było? No gin, gin, gin. Dobrze, teraz y, wsuwamy potki. Wsuwamy nosem potki. Dobra, może by już mi to wyleczyło? O, shit. Nie, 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 ja spadam, ja spadam. Kompanie! Kompa... Gdzie jesteś, kompanie? Czas na kompanię. Yes! Yes! I to była finałowa bitwa. Lol, mamy jej serce. Wyrwijmy jej serce. Dobra, więc to by była finałowa bitwa. Jest zwyciężona w końcu. O, to jest to... Nieważne. Więc to było właśnie na tyle. Powiem, że i tak się kończy czas. What the hell? To wyszło nawet na dobrze, bo przynajmniej krócej będzie się... No nie, i tak nie mogę sprintować i iść. A, postać przeciążona, dobra, rozumiem. Więc to było na tyle, do widzenia, do zobaczenia, do widzenia, et cetera, et cetera.